Jest noc. Jerozolima śpi. Tysiące pielgrzymów przybyłych z całej Palestyny na święto Paschy pogasiło już oliwne światła. Od Góry Oliwnej spory oddział żołnierzy prowadzi skrępowanego człowieka. Idzie boso, z szyi zwisa mu długa pętla utrudniająca oddychanie. Tak najczęściej prowadzono oskarżonych. Tak zapewne prowadzono także i Pana Jezusa. Zapukali do drzwi Annasza. Tutaj Chrystus dostaje pierwszy policzek. Ale rozmowa z Annaszem nie trwa długo, bowiem w domu Kajfasza, najwyższego kapłana, czekają już niecierpliwi Żydzi. Arcykapłan Kajfasz od 18 lat sprawuje rządy religijne nad Izraelem. To u niego zebrała się Wysoka Rada, zwana Sanhedrynem. Liczyła ona 70 osób plus arcykapłan. Żeby przegłosować wyrok śmierci, wystarczyła obecność 23 członków Rady. Wysoka Rada wcale nie myślała jednak sądzić Jezusa. Z góry mieli zaplanowany wyrok. Mimo wszystko chcą zachować jakieś pozory. Postarali się o świadków, oczywiście fałszywych, bo prawdziwi świadkowie nie powiedzieliby złego słowa o Panu Jezusie. Ale świadectwa nie były zgodne. Świadkowie się plątają, mieszają. Sytuacja robi się niezręczna. Zarzuty nie są przekonywujące. W końcu arcykapłan nie wytrzymał i pyta Jezusa, czy ty jesteś Synem Bożym? Tak, jestem Synem Bożym, odpowiedział Jezus. I na to właśnie czekał arcykapłan. Wreszcie to ma. Jak Jezus śmie nazywać siebie Synem Bożym? To jest bluźnierstwo. Wyrok zapadł. Ale Żydzi nie mogą tak sobie ukrzyżować Jezusa, bo od 90 lat Palestyna jest w rękach Rzymu. Od 6 roku przed naszą erą rządy w Palestynie sprawują prokuratorzy Judei, zwani też namiestnikami. Tylko oni mają prawo wydać i zatwierdzić wyrok śmierci.
W tym pamiętnym roku prokuratorem był Poncjusz Piłat. Od 7 lat sprawował rządy nad Palestyną. Na święta Paschy zawsze przybywał do Jerozolimy, żeby dopilnować tutaj porządku. Żydzi wysunęli swoje zarzuty. Wiedzieli, że Piłata nie obchodzi ich Mesjasz. Dlatego oskarżyli Jezusa o to, że podburza naród, że odwodzi od płacenia podatków Cezarowi, co było oczywistą nieprawdą. Proces u Piłata się przeciąga. Piłat nie był wzorcowym władcą, ale bronił się przed bezprawiem. Szuka wykrętów, doskonale czuje, że Żydzi mieszają, że on został wciągnięty w jakieś bardzo brudne, nieczyste układy. Nie chce decydować w niejasnej sprawie. Czuje, że Żydzi nim się chcą posłużyć. Odsyła Jezusa do Heroda, porównuje z Barabaszem, próbuje zamienić karę śmierci na biczowanie, liczy na ludzkie współczucie, wyprowadzając Jezusa w cierniowej koronie. Ale tłum jest bezlitosny, krzyczy, żeby go zabić. Jest piątek przed południem. Wyrok zapadł. Najbardziej niesprawiedliwy wyrok w dziejach świata. Jezus cierpi. Fałszywi świadkowie, fałszywe oskarżenia, fałszywe informacje przedstawione Piłatowi, niesprawiedliwe zatwierdzenie wyroku. Czego się nie robi, żeby zabić wroga? I te sceny z Ewangelii odsłaniają nam jedno z najbardziej niesprawiedliwych i bolesnych cierpień, jakie człowiek spotyka w życiu. To jest cierpienie utraty dobrego imienia. Dzisiaj nagminnie mamy do czynienia z niszczeniem dobrego imienia drugiego człowieka. Żyjemy w świecie manipulacji, zdominowanym przez media, szukające taniej sensacji. W świecie bezpardonowo rozprawiającym się z przeciwnikiem za pomocą oszczerstwa, pomówienia, plotki, czy po prostu perfidnie zaplanowanego kłamstwa. Mówimy dużo i często, ale bardzo często nie zastanawiamy się nad słowem, czy to, co przekazujemy innym, jest prawdą, czy nie jest to kłamstwo, które człowieka po prostu zniszczy.
Jeśli kogoś chce się zniszczyć, to trzeba go zabić. Dziś coraz częściej zabić słowem, kłamstwem i oszczerstwem. Wcale nie trzeba szukać daleko. Przecież na naszych oczach próbuje się zniszczyć dobre imię świętego Jana Pawła II. Zniszczenie go oznaczałoby dla milionów ludzi dezorientację, upadek nienaruszalnych pewników i utratę życiowych punktów odniesienia. A zatem podjęto wielką akcję dezinformacyjną, mającą na celu odebranie dobrego imienia zmarłemu papieżowi. Jej celem jest podważenie jego nauczania o życiu, o małżeństwie, o rodzinie, o wierze w Boga. Papież, mimo że nie żyje od kilkunastu lat, dla wielu ludzi jest ciągle wielkim autorytetem, precyzyjnie określającym nam, co jest dobre, a co jest złe, co jest grzechem. I dlatego przy pomocy manipulacji i oszczerstw próbuje się zniszczyć jego dobre imię, tak aby papież zamilkł, ale żeby tym razem zamilkł już naprawdę na zawsze. Cierpienie związane z niszczeniem dobrego imienia to cierpienie dzisiaj bardzo częste. Najbardziej bolesnym cierpieniem tego rodzaju jest po prostu oszczerstwo. Oszczerstwo potrafi zniszczyć człowieka. W jednym z czasopism ukazało się wyznanie anonimowego człowieka, który pokazuje swoją życiową tragedię, u korzenia której leży właśnie oszczerstwo. Przed laty miał zeznawać w sądzie, aby ratować swojego bogatego kolegę. Ojciec kolegi zapowiedział mu, że jeśli powie prawdę, to go zniszczy. Złożył zatem fałszywe zeznanie. Winą obciążono zupełnie niewinnego człowieka. Wtedy przed laty, słysząc szantaż, widział tylko siebie, a dzisiaj po latach widzi tego biednego człowieka niewinnie skazanego. Wyrzuty sumienia nie dają mu spokoju. Żeby te wyrzuty sumienia zagłuszyć, zaczął zalewać je alkoholem. Pisze, że straszne jest jego życie. Jest przekonany, że dla niego byłoby lepiej, gdyby po powiedzeniu wtedy prawdy ojciec tego faktycznie winnego człowieka po prostu go zabił. Byłoby lepiej dla niego, byłoby lepiej dla prawdziwego winnego, byłoby lepiej dla niewinnego człowieka i jego samotnej matki.
I kończy to swoje wyznanie takimi słowami: ludzie mówią, że jestem chory, a ja noszę piekło w sercu. Tragedia człowieka, który posłużył się oszczerstwem i to oszczerstwo zniszczyło życie jego oraz zupełnie niewinnego człowieka. A Pan Bóg jasno powiedział: nie mów fałszywego świadectwa przeciw bliźniemu twemu. Bardzo częstym cierpieniem dobrego imienia jest obmowa. Cierpienie obmowy bardzo boli. Kto to przeszedł, to doskonale to czuje. Obmowa ma miejsce wtedy, gdy ujawniamy popełnione przez kogoś zło, które jest może i prawdziwe, ale nie jest na tyle ważne, żeby wszyscy o nim musieli wiedzieć. Czasami obmowa ma miejsce podczas zwyczajnych spotkań, gdy ktoś chce zaimponować, że posiada wiedzę o kimś i tak się mówi o innych. Często sądzi się człowieka na podstawie pozorów, a jest to bardzo krzywdzące. Nie wolno nikogo bezmyślnie zniesławiać. Pan Jezus powiedział, że taką miarą, jaką my mierzymy, taką i nam odmierzą, taką nas osądzą. Jest taka historia związana z Sokratesem. Mówi ona, że któregoś dnia u Sokratesa zjawił się człowiek i chciał się z nim podzielić pewną wiadomością o innym człowieku. I wtedy Sokrates mówi do niego tak: zanim zaczniemy mówić, zawsze powinniśmy przesiać to, co chcemy powiedzieć, przez trzy sita. Pierwsze sito to sito prawdy. Czy sprawdziłeś, że to, co masz mi do powiedzenia, na pewno jest zgodne z prawdą? Drugie sito to jest sito dobra. Czy to, co tak bardzo chcesz mi powiedzieć, jest jakąś dobrą rzeczą? I wreszcie, czy to, co pragniesz mi powiedzieć, jest pożyteczne? Jeżeli to, co chcesz mi powiedzieć, nie jest ani prawdziwe, ani dobre, ani pożyteczne, to wolę o tym nie wiedzieć. Pewnie wielu z nas zna tą historię. Gdyby dzisiaj Sokrates wszedł do internetu i zaczął tak przesiewać to, co w tym internecie jest, to pewnie odrzuciłby z 90% obecnych tam wiadomości i newsów, jeśli nie więcej.
A tymczasem dzisiaj ludzie szukają takiej taniej sensacji. Karmią się złym mówieniem o innych. Nakręcają się tym, co jest zaledwie prawdopodobne, tylko prawdopodobne, a przy okazji złe i szkodzące komuś. Zanim otworzymy usta, zanim powiemy o kimś coś złego, warto postawić sobie pytanie, czy mi naprawdę zależy na dobru tego człowieka, skoro o tym mówię. I wreszcie najczęstsze cierpienie dobrego imienia to zwyczajna plotka. Po prostu niepotrzebnie rozmawia się o niepotrzebnych sprawach związanych z innymi. Nie bez powodu mówi się, że do rozmowy między ludźmi potrzeba trojga ludzi. Dwóch, którzy rozmawiają i trzeciego, o którym się rozmawia. Kiedy widzimy dzisiaj Pana Jezusa tak niesłusznie oskarżonego, zniszczonego ludzkimi językami, to pytamy, skąd bierze się to cierpienie dobrego imienia. Źródłem tych cierpień jest nienawiść i zazdrość. Jeśli ktoś komuś czegoś zazdrości, jeśli ktoś kogoś nienawidzi, to zawsze z radością weźmie go na język, żeby go poniżyć. Zobaczmy, że Żydzi zazdrościli Jezusowi tego, że Jezusa inni słuchali. Zaczęli go nienawidzić i dlatego sięgnęli po kłamstwo i oszczerstwo. Wymyślili na niego fałszywe oskarżenia. Od tego był już tylko krok od zabicia i zniszczenia. Pilnujmy swojego języka. Przysłowie mówi, co to za człowiek, co samochodem kieruje, a językiem nie potrafi. Co to za człowiek, co chwali się, że mówi językiem, mówi po angielsku, po francusku, po niemiecku, a po polsku z miłością nie umie przemawiać. Język jest wielkim darem Pana Boga, ale język jest też wielkim niebezpieczeństwem. Syracydes, starożytny, starotestamentalny, natchniony autor, pisze: uderzenie języka łamie kości. A święty Jakub powie o języku: oto mały ogień, a jak wielki las podpala. I dziwi się święty Jakub, czy może z jednego źródła płynąć woda słodka i gorzka. Nie może. To dlaczego z jednych ust padają słowa wychwalające Boga i słowa niszczące drugiego człowieka?
Będąc dzisiaj z Panem Jezusem fałszywie oskarżonym i niesprawiedliwie skazanym, spróbujmy częściej milczeć. Jezus milczy. Tyle mu zarzucali. On nie powiedział ani słowa Herodowi. A przed Kajfaszem i Piłatem odezwał się tylko wtedy, gdy pytali o rzecz najważniejszą, o to, kim jest. Milczenie naprawdę jest bardzo ważne. Nasze pochopne sądy naprawdę mogą czyjeś życie zatruć. Pochopne sądy mogą czyjeś życie zniszczyć. Mogą doprowadzić do depresji, do załamania nerwowego. Językiem można człowieka zabić. Ile tragedii byłoby mniej na świecie, gdyby ktoś w porę zamilknął. Gdyby nie powiedział o to jedno zdanie, o tą jedną opinię za wiele. Dalej starajmy się mówić o rzeczach ważnych. Przecież jest tyle tematów, nie tylko ludzie, z którymi jesteśmy. Wiadomo, że nie da się cały czas mówić o położeniu wyspy Borneo na Oceanie Spokojnym czy o pierwszej wojnie światowej. No ale jeśli ktoś mówi tylko o innych, to naprawdę jest trochę biedny. Wreszcie pamiętajmy o tym, co powiedział Pan Jezus. Cokolwiek uczyniliście jednemu z tych moich najmniejszych, mnieście uczynili. Ten drugi człowiek jest obrazem Boga. Może grzech zmazał całkiem w nim postać Chrystusa, ale Chrystus tam w nim jest i cierpi. Patrząc dzisiaj na niesprawiedliwie osądzonego Jezusa, prośmy, by nauczył nas milczeć wtedy, gdy milczeć trzeba. By ciągle uczył nas mówić prawdę, by pomógł nam uwierzyć, że w każdym człowieku On jest obecny. Następnym razem staniemy przed cierpieniem Jezusa odrzuconego przez naród, by popatrzeć na cierpienie samotności, na krzyż opuszczenia i niezrozumienia. Spróbujmy dzisiaj już nie mówić źle o drugim człowieku. Jak ktoś wytrzyma do jutra, to będzie świetnie. To jutro również niech spróbuje. Jak ktoś wytrzyma 3 dni, to będzie fantastycznie. A może ktoś do następnej niedzieli nie wypowie żadnego złego słowa o drugim, choćby było ono prawdziwe. Postarajmy się ulżyć cierpieniom ludzi i mieszkającego w nich Chrystusa.
Krzyżu Święty, nad nami wzniesiony, jak bandaż litościwie ściągasz brzegi rany, by się nowe zaczęło w sercu wyleczonym. Zmiłuj się nad nami. Amen.